Tenten ft Młody West, Wayne Okekel, kurde, ponoć do pi- ponoć dopierdolony beat. No Wenext generalnie ma dopierdolone beaty, także nie jest chyba jakieś zaskoczenie, nie? Tun, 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 tun. Okej. Wenext. A to jest kurde ten śmiech taki zapętlony, jest ciekawy.
Who's next? Who's next?
Who's next?
Dawno złapałem za ster. Powinni studiować mój bieg.
Ej.
Mój hajs trzy za trzy.
Ej.
W czarnym stroju jak Blade.
Ej.
Znowu w czarnym kupę.
Ej.
Z Barbie, nie mówię Ken. Potrzebny mi nowy zegarek, ma Mati Benten. Bez Elizabeth to nie Big Ben.
Ej.
Pod sprzętem mówią na mnie ten, ten. Bez
Kurwa, ale wjazd Westa, ja pierdolę, dawaj to jeszcze raz od nowa.
Dawno złapałem za ster. Powinni studiować mój bieg. Mój hajs trzy za trzy. W czarnym stroju jak Blade. Znowu w czarnym kupę. Z Barbie, nie mówię Ken. Potrzebny mi nowy zegarek, ma Mati Benten. Bez Elizabeth to nie Big Ben.
Ej.
Pod sprzętem mówią na mnie ten, ten. Bez sensem jest co piszesz w net. Chodzę po kule, odcinam jej tlen. Kubek był brudny, ale czysty był sen. Wszędzie te kurwy nie wychodzę w dzień. Heh, nie pytaj jak być nim. Diamenty z Indii, chcę sukę z Chin. A w pomieszczeniu cały team.
Ej.
Jak niby mówić mam, jestem nim.
O kurde, to taka pauza jest taka, kurde, fajnie zrobiona. Taka pauza całkowita, nie? Generalnie ja tak ostatnio taką mam, że tak powiem, wczutę jakieś kurwa pauzy i tak dalej, nie? Wiecie jak jest. Punkty, kurwa, później. Daj mi to sprawdzić.
Nie wychodzę w dzień. Heh, nie pytaj jak być nim. Diamenty z Indii, chcę sukę z Chin. A w pomieszczeniu cały team. Jak niby mówić mam, jestem nim.
Kurde. Dobre.
A
Wszystko to mówię naprawdę. Dwie wróżki ze mną, mała Timmy Turner. Trzy zapachy, sam już nie wiem, czym pachnę. Potrzebny mi hajs, mała szybciej, mała Andele. Z kim ty rozmawiasz, zejdź na ziemię. Zawsze za mało, nie za wiele. Te suki są brudne jak fawelem.
Siema, siema.
Udaję, że tonę, chcę pamelem. Gadam z demonem jak aniele wróć. Sam się zabijam i leci jak z nut. Wszystko
Gada z demonem jak aniele wróć, aniele wróć, co ty gadasz? Nie, ale dobrze, że ten, ten build-up jest dobry, bo on tak długo się budował, kurwa, ten build, no w końcu, kurwa, ten bas wszedł i tak dalej, kurwa. Osiem ósemka, kurwa, mocne to jest fuj.
Udaję, że tonę, chcę pamelem. Gadam z demonem jak aniele wróć. Sam się zabijam i leci jak z nut. Wszystko designer od stóp do głów. Urodzony w nów kubku mam syf i lód. Proste, że jebać jak nie są od naszych. Chuj wie gdzie jestem i chuj wie co znaczysz.
O!
Bogaty dzieciak, mam trochę sałat. W ekskluzywnym samochodzie nie jest od taty. Jestem na osiedlu, nie potrzeba map. Jestem na osiedlu, nie ma znaku stop. Wszystko z pokryciem, nie mówię od czap. Bohater syfu, niech słyszą mój głos.
Yo!
Who's next?
Zawsze jest ten sam stan, ale ona się nie
Ja pierdzielę, nie, no ale to już, kurde, pierdolone.
Minuta dwadzieścia cztery i tu jest pokazany, kurwa, kunszt Wenext, nie? Ja pierdzielę, zajebiste to jest. Kurwa, nie? Tu, tu jakieś takie spokojniejsze, tu później jakaś osiemset osiem, tu później jakaś taka kurwa fiksa i jest essa, nie? No i Westik też zajebiście leci pod to.
Do głów, urodzony w nów kubku mam syf i lód. Proste, że jebać jak nie są od naszych. Chuj wie gdzie jestem i chuj wie co znaczysz. Bogaty dzieciak, mam trochę sałat. W ekskluzywnym samochodzie nie jest od taty. Jestem na osiedlu, nie potrzeba map. Jestem na osiedlu, nie ma znaku stop. Wszystko z pokryciem, nie mówię od czap. Bohater syfu, niech słyszą mój głos.
Zawsze jest ten sam stan, ale ona się mnie pyta, Wayne, jak u ciebie? Próbuję to poczuć, ale jak mam wiedzieć? Zamiast tych pieniędzy chciałbym liczyć na siebie. S trzy, cały czarny jak Claire, tak jak West, łapam za ster. Marzenie na jawie, nie wiem co to sen. Nie wiem co on gada, he probably a fan. Tyle tu lodu, zatopiłem statek.
I...
Już ci mówiłem, to nie jest przypadek. Niektórzy mówią, że fart, że talent. Tyle tu nocy spędziłem, dasz wiarę. Chcę to.
Nie no, dobrze sobie ten Wayne leci. No też nie ukrywam, że nie jestem jakiś mega zaznajomiony z jego twórczością, ale kurde, ten wjazd jego był fajny, taki melodyjny bardzo szczególnie. Dobrze sobie leci hop.
Tyle tu nocy spędziłem, dasz wiarę. Chcę to, to robię, nie siedzę za karę. Ze mną biały cougar, nazywam ją Karen. Jebać koneksję, jak chcę, to ją spalę. Dzieje się dobrze, mam wciąż wyjebane. Kto ma taki styl jak my? Huh? Wayne West, Wenext za trzy. Huh?
Jo!
Siedzisz na podłodze, my strych. I Okekel też kuma ten syf. Mam swój plan, no i mam swój skrypt. Distro Kid znowu uderzył.
Ale weszły jakieś takie kurde syntezatorki, jakieś takie wiertary trochę, kurde mać, nie, no aranżacyjnie naprawdę w chuj mi się ten beat podoba, kurwa.
Siedzisz na podłodze, my strych. I Okekel też kuma ten syf. Mam swój plan, no i mam swój skrypt.
Jo.
Distro Kid znowu uderzył leak. Uderzył ból, serce bije jak Creed. Nie uderzę jej, no bo suka jest mid. Huh?
<laughs> Nie uderzę jej, bo to suka jest mid i chuj.
Nie uderzę jej, no bo suka jest mid. Huh?
<laughs>
Dawno złapałem za ster. Powinni studiować mój bieg. Mój hajs krzyczy za trzy. W czarnym stroju jak Blade. Znowu w czarnym kupę.
Ej.
Z Barbie, nie mówię Ken. Potrzebny mi nowy zegarek, ma Mati Benten. Bez Elizabeth to nie Big Ben.
Nie.
Pod sprzętem mówią na mnie ten ten. Bez sensem jest co piszesz w net. Chodzę po kule, odcinam jej tlen. Kubek był brudny, ale czysty był sen. Wszędzie te kurwy nie wychodzę w dzień.
Nie, ale kurde, Wesik mega fresh, kurwa, to się wpierdoli, nie? Zajebiste.
Kubek był brudny, ale czysty był sen. Wszędzie te kurwy nie wychodzę w dzień.
Za rok dwa może to wyprostuję, ona idzie spać, no to ją wycałuję. W nocy w klubie, no to dawaj bułę, a coś nie pasuje, no to strzelaj kulę.
O!
Na koncercie się na mnie wpatrujesz, a potem na necie coś tam jadem pluję. Same fejki kurwa dookoła, macie rację, to są wasi ludzie. E, Zioma ojca tam gdzie mury, tam gdzie kraty. Jaka prosta droga, wszyscy po tym, wszyscy na tym. Czemu braciak zawsze tam gdzie kurwa tarapaty?
Jej.
Dużo ciapy w kieszeni, diabeł wciąż tarabani.
No tak kurde, Okekel bez jakichś fajerwerków, ale po prostu do git leci. Leci po prostu git. Nie no, to jakieś nie wiadomo czego, w sensie jak w poprzednich zwrotkach, czy to aranżacyjnie, czy po prostu stylowo, ale jest kurwa dobrze, no.
Dużo ciapy w kieszeni, diabeł wciąż tarabani.
Na razie.
Spytaj mojej dup, jestem bez emocji, nie wiem, czy to jeszcze do mnie wróci. Nawet jak z nią wchodzę w głowie, myślę o robieniu muzy. Jestem tym zatruty, zagubiony, ale nie popsuty, nie.
Yo.
Nie, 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 nie.
Yeah.
Dawno złapałem za ster.
Ty.
Powinni studiować mój bieg.
Ty.
Mój hajs świeci za trzy.
Ej.
W czarnym stroju jak Blade. Znowu w czarnym kupę. Z Barbie, nie mówię Ken. Potrzebny mi nowy zegarek, ma Mati Benten. Bez Elizabeth to nie Big Ben. Pod sprzętem mówią na mnie ten ten. Bez sensem jest co piszesz w net. Chodzę po kule, odcinam jej tlen. Kubek był brudny, ale czysty był sen. Wszędzie te kurwy nie wychodzę w dzień. Heh.
Okej, okej, nie no kurwa, zajebisty to jest dopierdolone. To jest... Nie, ja czekam, nie, jakby no to jest fakt, że druga płyta Wenext kurwa wychodzi, ja pierdzielę, nie. No to, to nie można spać na tych skurwysynach, bo oni... No to jest kurwa brzmienie underu w tym momencie, a niedługo myślę, że mainstreamu, no nie bójmy się tego powiedzieć, nie. Pierwsza producentka była kurwa Winexów dobra mega, a tu będzie kurwa kolejny level, nie? Who's next, guys, nie? You know what it is. You know what it is, nie? Zajebiste, zajebiste.